Od niedawna w Przemkowie młodzież może trenować boks w powstałym tu klubie. Gladiator, bo tak się nazywa, ma na razie skromne zaplecze, ale jak twierdzą działacze, najważniejsze, że są chętni do trenowania tej dyscypliny sportu. Klub powstał dzięki miejscowemu stowarzyszeniu L C K Hałastra.
Boks w klubie trenuje kilkanaście osób. Oczywiście powód nie zawsze jest taki sam.
Ponieważ w przyszłości mogę się obronić.
Chciałbym być ten, bardziej umieśniony.
Zdaniem Tomasza Kuncika, prowadzącego zajęcia, utalentowanej młodzieży nie brakuje.
Akurat jestem instruktorem, tak porozmawialiśmy. Znaleźliśmy głównego sponsora, która, którym jest Gmina Komisja Rozwiązywania Problemów Alkoholowych w Przemkowie, Gmina Przemków. I w ramach projektu założyliśmy klub sportowy.
Bokserski klub mógł powstać dzięki ogólnopolskiemu programowi Równać Szanse.
Projekt Równać Szanse, czyli tego studia szans, i trwa do końca tego miesiąca, do trzydziestego czerwca. Klub sportowy będzie trwał troszeczkę dłużej, bo już jest wszystko zalegalizowane, mamy już wpisane do K R S-u, że klub jest w ramach tego stowarzyszenia L C K i będziemy działać dalej.
Młodzież trenuje boks w Gladiatorze dwa razy w tygodniu. Klub chce kupić dodatkowy sprzęt, a także ring.